Halo, z tej strony Pedro, a w tym materiale pokażę wam wszystkie rzeczy, które zostaną dzisiaj dodane w update'cie w Pet Simulator X, a dodatkowo pokażę wam, jak się do tego przygotować. Ale jeszcze przed tym mam dla was bardzo, ale to bardzo ważną informację. No i proszę, obejrzyjcie ten odcinek do samego końca. Jak pewnie bardzo dobrze wiecie, bądź nie, wczoraj miała premierę moja gierka na Robloxie, czyli Lumberjack Simulator, ale miała ona naprawdę mega, ale to mega dużo błędów wczoraj. Większość z tych błędów już udało nam się naprawić, gierka jest w tym momencie naprawdę już playable, można sobie w nią pograć, a dodatkowo zostały zmienione ceny, dzięki czemu dużo prościej się w nią gra. Więc jeżeli znudził wam się Pet Simulator X, albo po prostu szukacie dużo innej gierki na Robloxie, no to bardzo serdecznie was zachęcam, link macie w opisie, pograjcie razem z nami, jak widzicie, gierka naprawdę funkcjonuje. No i chciałbym wam bardzo, ale to bardzo serdecznie przeprosić za wczorajszą sytuację, no niestety było bardzo, ale to bardzo dużo błędów, ale tak jak mówiłem, cały, cały, cały czas z nimi walczyliśmy. Aktualnie pozbyliśmy się jakoś dziewięćdziesiąt procent błędów, może dziewięćdziesiąt pięć procent, więc już jest naprawdę mega duży sukces. Więc Lumberjack Simulator, link macie w opisie, wbijajcie i grajcie razem z nami. A i bardzo ważna, widzowie, informacja, dzisiaj o godzinie szesnastej trzydzieści będzie transmisja na żywo, live na tym kanale, gdzie będę rozdawał pewnie robuxy, pety i gemy w Pet Simulator X oraz oczywiście będziemy grali w nową, nową gierkę oraz będziemy czekali na update w Pet Simulator X, który będzie oczywiście o godzinie siedemnastej zero zero. Mamy licznik tutaj, proszę bardzo, on powinien poświetlać około cztery i pół godziny, dlatego czy tyle jest? Jest pięć i pół godziny, okej, czyli update dzisiaj będzie o godzinie osiemnastej, dobra, rozumiem. Czyli jeżeli update będzie o godzinie osiemnastej, to my live'a odpalimy o godzinie siedemnastej trzydzieści, tak żebyśmy mogli sobie wszyscy razem pograć w tę świetną aktualizację. Mam nadzieję, że będzie ona dosyć spora, że się na niej nie zawiedziemy. W ogóle w komentarzu możecie napisać, ile osób obstawiacie, że będzie na tym update'cie. No i lecimy dalej z odcinkiem. No to teraz przechodzimy do Pet Simulator X, do leaków oraz jak się przygotować do update'u. Z oficjalnych rzeczy, jakie dowiedzieliśmy się na Big Gamesie, mamy oczywiście już licznik na nowych serwerach w Pet Simulator X oraz mamy nową krainę, czyli dostaniemy nową krainę i zobaczcie, jak to się prezentuje. Jest to Secret Room, a wiecie, co to oznacza? Pewnie pamiętacie sekretny świat, który był tak naprawdę na Portas, a mianowicie, że tam jeszcze nic nie było, dlatego ja spekuluję, że właśnie za tymi drzwiami na świecie hardcore po prostu dostaniemy tą krainę, ale z drugiej strony nie byłoby to jakoś mega, ale to mega fajne dla osób, które nie mają hardcore worlda, ale podejrzewam, że w tym momencie gry już naprawdę znaczna więcej osób go ma. No i tak w ogóle jestem naprawdę pod wrażeniem. Drugi tydzień z rzędu i będziemy mieli drugi update w Pet Simulator X, tak szczerze, to już jest niespodzianka. Myśleliśmy, że Preston tutaj po tygodniu odpuści, ale no zobaczymy, no niech się ta passa dalej utrzymuje. Na naszym Discordzie, do którego link macie oczywiście w opisie, cały czas będziemy publikowali wam liki i jak możecie zaobserwować, mamy białą skrzynkę. Jest to standardowa skrzynka dla Pet Simulator X, tylko że po prostu w kolorze białym. Serio, Prestonowi się już chyba nawet nie chciało kolorować skrzynki. A i w ogóle nie komentowałem jeszcze tego ruchu, czyli oczywiście Exclusive Huge'a za dziewiętnaście tysięcy robuxów, tak szczerze, nie wiem, kto to kupował, to chyba kupowali tylko i wyłącznie youtuberzy pod content, no ale wiadomo, kilka milionów robuxów też na tym zostało oczywiście zarobione. Mamy nowe pety, Neon Twinkling Wolf, Neon Twinkling Cat i tak dalej, Tiger, Dragon, czyli są to po prostu chyba takie pety po prostu z zmierzchu i mamy cztery nowe pety przedstawione, jeżeli chodzi o zwykłą wersję i o wersję golden. No i standardowo, jak to na Prestona przystało, dostaliśmy też dwa nowe huge pety, czyli to będą prawdopodobnie huge z tego jajka może za robuxy, nie wiem, zobaczymy. A, no i właśnie to jest to, o czym mówiłem, nowe jajko za robuxy, tak ono się prezentuje, pewnie będzie kosztowało osiemset robuxów ze standardowymi procentami oraz mamy tutaj to jajko w samym ekwipunku, tak ono się prezentuje. Mamy Network Nuker oraz Network Nuker Icon. Co to będzie oznaczało? Nie mam zielonego pojęcia, serio, nie mogę się tak naprawdę, widzowie, tego no dowiedzieć. Wydaje mi się, że jak będziemy mieli po prostu słaby internet, to może nam taka ikonka po prostu wyskakiwać na ekranie Pet Simulator X. Byłoby to spoko, bo od razu byśmy wiedzieli, przez co mamy lagi. No nie najgorszy update, ale nie wiem, czy jest jakoś mega potrzebny. Ej, faktycznie, ja tego nie zaobserwowałem. Zobaczcie tutaj, tutaj mamy taką platformę, gdzie lata mój kursor oraz tutaj też widzimy tą platformę i tutaj mogą stać jajka. I teraz pytanie, czy dostaniemy kolejną krainę na Voidzie, czy dostaniemy tylko tak naprawdę w Secret Roomie to po prostu tylko tą platformę, nowe jajka i tak dalej. Byłoby fajnie. No ale tutaj znowu dostaliśmy informację, że naprawdę mega, ale to mega mała będzie ta aktualizacja, czyli ja wydaje mi się, że po prostu gracze, albo dobra, zaraz wam to wytłumaczę. Wydaje mi się, że gracze na Hardcore Worldzie nie poczynili jeszcze takich mega, ale to mega dużych progresów, żeby wprowadzać następną krainę po prostu na Void i Preston chce jeszcze tydzień czasu poczekać, żeby gracze sobie odblokowali wszystkie te krainy, żeby mieli bardzo dużo coinów i dzięki temu tak naprawdę będą mogli sobie po prostu grać dalej na hardkorze, bo ja tak szczerze wszedłem dopiero na drugą mapę hardcore, no i troszeczkę nie chce mi się i troszeczkę też nie mam czasu na farmienie po prostu na kolejny świat. Jak możecie zaobserwować, na hardcore worldzie się po prostu mega, ale to mega dużo, ale to długo zarabia, no i po prostu mogę wam powiedzieć, że naprawdę jest to mega, ale to mega czasochłonne, ale spokojnie, właśnie Preston wydaje mi się, że bardzo, ale to bardzo dobrze to wychwycił, ponieważ mamy ten secret room, a po prostu gdyby Preston nie dodał żadnej nowej krainy, gracze byliby zbulwersowani. Dlaczego? Ponieważ już na Twitterach były takie przecieki, że po prostu będzie to update, który nie będzie dodawał nowego kontentu, tylko będzie zmieniał niektóre rzeczy w grze, a no nie byłoby to według mnie dobre dla Pet Simulator Xa, więc wydaje mi się, że ta kraina będzie tutaj, patrząc na to, że to jest troszeczkę takie zmierzchowe i tak dalej. Tutaj jest chyba taki troll, ponieważ mamy <laughs> tutaj tak naprawdę huge'a fasolkę oraz mamy też huge brudnego, po prostu huge balloon cata, tylko że w brudnej wersji. Tak się prezentują te dwa huge. Prawdopodobnie jest to troll, no ale no nie wiem, zostało coś takiego wprowadzone na leaki, więc z jednej strony też to może być prawda. Mamy oczywiście te nowe pety, o których wam mówiłem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mamy też pet Locks ikony i to będzie prawdopodobnie działało na takiej zasadzie, że jeżeli nie będziemy chcieli usuwać danego peta, no to go po prostu będziemy lokowali i nigdy go po prostu nie usuniemy.
Może być to spoko, może być to ok. Dlaczego? Ponieważ czasami mamy mega, ale to mega rzadkie O G ekskluzywy i co za tym idzie, no nie chcemy ich usuwać, to nie? A czasami nam się może ręka obsnąć, no i po prostu, no ale no wiecie, no i będzie na przykład po O G Astrze czy coś takiego. A, nie powiedziałem wam o konkursie, widzowie, jeżeli chcecie wygrać Huge Hell Rocka totalnie za darmo, musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu musicie napisać słowo huge oraz wasz nickname z Robloxa. Będę wtedy wiedział, że odcinek oglądaliście do tego momentu i będę też wtedy wiedział, że chcecie wziąć udział w konkursie. No i teraz jak się przygotować do tej aktualizacji, bo to też będzie prawdopodobnie część tytułu tego odcinka. Tak szczerze, nie da się jakoś mega, ale to mega znacząco do tej aktualizacji przygotować. Wiadomo, możecie sobie porobić jak najwięcej progresu się tylko da. Ja polecam robić to na świecie hardcore, ponieważ na świecie hardcore te pety są naprawdę mega, ale to mega drogie, jeżeli chodzi o gemy. Jeszcze jak je wyenchantujecie, a jeżeli chodzi o zwykłą krainę, to prawdopodobnie i tak, i tak macie już maksymalną liczbę Rainbow Coinów, więc tutaj nie musicie się przygotowywać. No i ja bym jeszcze na waszym miejscu podfarmił sobie troszeczkę waluty fantasy. Na zwykłym świecie będzie to chwila, będzie to tak naprawdę trzy minuty, żeby sobie nafarmić do maksymalnej ilości, a może wam się to przydać ze względu na to, że właśnie ta kraina nowa może się opierać na Fantasy Worldzie i to naprawdę będzie mega, ale to mega kozackie. Pomyślcie, tam będą jakieś mega silne pety i dzięki czemu będziemy mogli robić szybszy progres w Pet Simulator X, no to by było cudowne. No ale czy tak będzie? No tak wie tylko i wyłącznie Preston. No wiadomo, jeżeli chcecie, no to możecie sobie zakupić Robuxy na tego Exclusive Elemental Egga, no ale no ja nie polecam tego kupować. No i na koniec oczywiście odcinka przypominam wam o mojej gierce Lumberjack Simulator, ponieważ dzisiaj, a i tego wam nie powiedziałem, dzisiaj o godzinie szesnastej trzydzieści będziemy odpalali live'a, gdzie będziemy grali właśnie w Lumberjacka Simulatora i będziemy również oglądali nowy update w Pet Simulator X. Będzie dzisiaj live o godzinie szesnastej trzydzieści, dlatego wbijajcie śmiało. Link do live'a też prawdopodobnie znajdziecie w opisie, dlatego naprawdę bardzo, ale to bardzo polecam wam wbić. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, do następnego razu, siemano!